Pokój i dobro. Wita przemiennik na Koskowej Górze, Stefan Roman dziewięć, Paweł.
W razie jakby trzeba było ciąć coś.
A co? A, że kosa?
No.
No. Się ciąć.
O! Jaki push dagger.
And how about forecast for tomorrow? They are talking anything about it? Or... Te.
A to między Zmarzłym a Krnem, to tamto w połowie to...
Znaczy nie wiem, jak to się nazywa, ale to odchodzi, to odchodzi od, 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 od Krna. Tfu, to, to jest to żebro między Zmarzłym a Krnem.
Przy wschodnim wietrze. To chyba jest sensowna droga na, na właśnie przez to, przez tę górkę.
Tak. Tak. Znaczy jak tam dolecisz, no to tak jakby to z takiego zachodniego trawersu Zmarzłego odchodzi właśnie to tam ten grzebień w tamtą stronę.
Malutka, tego nie widać dokładnie, ale odchodzi taka malutka droga asfaltowa i jest zakończona takim okrągłym placem jakby dla helikoptera, nie? To drzewo zasłania tę dróżkę, a widać jakby tylko tą plamkę od y, asfaltu od helikoptera.
Okej.
To tam jest główne lądowisko.
A tam gdzie jest taka biała linia, to jest to?
Yy, no od, te, od tego, jak jest tutaj, ten Y się rozchodzi, to z tego rozwidlenia to ta jest łąka, to jest główne lądowisko.
Biała linia. No. Okej, okej, rozumiem.
Okej.
Opa.
A Łukasz gdzie?
A Łukasz na zmarzły gdzieś tam pociągnie, widzę go.
Aha. Lecę już półtorej godziny, ale to jest bardziej takie trochę pieprzenie kotka przy pomocy młotka. Niska podstawa, ta termika taka wąska, ciężko coś znaleźć. Ja się tu muszę cały czas pilnować, żeby nie utopić. W ogóle, że ja się ze Zmarzłego zabrałem, to jest i tak już dużo. Do tysiąca sześciuset jest noszenie, ale to są wszystko takie pierdy, też ciężko się w tym trochę utrzymać, ale coś tam działa.
No to ponad dwie godziny polatane. Już szczerze powiedziawszy mi się nie chce. Eee, Szymon doleciał e, no do Kobaridu, ale on chyba przeleciał przez Krna. Eee, Jarek jest już na, na lądowisku. Eee, a Łukasz, a Łukasz chyba jest gdzieś w Gemonie, czy w zasadzie o tej godzinie to już będzie bardziej wracał z tej Gemony, a mi się już, a mi się już nie chce za bardzo latać. No i trzeba będzie lądować, do lądowania iść, żeby było jak samochód potem, żeby było jak samochód ściągnąć. Ojeju. tysiąc czterysta czy tam tysiąc pięćset w zasadzie metrów zrobiłem tutaj na Zmarzłym, ale nic więcej.
Po prostu jak się nie wykręci. Pamiętam, jak kiedyś lądowałem, no to postępowa była pomiędzy minus jeden a minus pięć.
Dokładnie, taki o, o Skrzyczne, o Babia Góra, Barania, no Magórka Radziechowska, no to my, my se w doma. Dokładnie. Właśnie, to coś dobrze, dobrze ktoś mówił wam, że to takie właśnie bez... No, dokładnie.
Filmuj, bo padnie, klisza się przerwie.
Oj, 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 panie Darek, coś ty taki skromny. A czyli ty tu na latanie nie służbowo?
Tak.
A, no tak, no ileś można.
No my, my stąd jedziemy na Feltrę potem jeszcze.
A.
To co, jeszcze raz? No to tak, już wylądowałem. Przyznam się szczerze, godzina dwadzieścia, gdyby nie gamoństwo e, przed startem i konieczność e, takiego top landingu, no to bym nie zmarnował godziny. Lot zajebisty, jak się okazało według G P S-a trzy tysiące sto trzydzieści metrów. Także zajebista podstawa. E, z takich rzeczy, oprócz tego, że oczywiście wiatr dolinowy, ja lądowałem w zasadzie pionowo w dół. E, no szczerze powiedziawszy, trochę się zaskoczyłem, bo kumpel siadał, no mówił dwadzieścia kilometrów na zachód od Greifenburga, może trochę w tamtą stronę. I mówił, że dziesięć kilometrów na godzinę ze wschodu. No tutaj to nie jest dziesięć kilometrów, no to to jest po prostu z siedem z osiem metrów. Drugie gamoństwo, które popełniłem, o, o w tamtą stronę gdzieś, o w tamtą stronę, lotnisko aeroklubowe. I w pewnym momencie się zorientowałem, że ja jestem na kręgu nadlotniskowym i chyba mnie tu nie powinno być. Here we, here we have.
No ale z obserwacją po prostu odleciałem stąd jak najszybciej. W sumie to był ten moment, kiedy ten wiatr dolinowy się przydał, żeby ucieknąć stamtąd, bo tam chyba e, jakiś samolot po kręgu cały czas latał. E, Nie chciałbym się z nim spotkać. Jak zobaczyłem, że jest tak mniej więcej na mojej wysokości, to nie, to, to jest bardzo głupi pomysł. No ale dobra, no mam nadzieję, że tutaj, no tutaj taki lotniarz jeszcze tam jest. No tam, tam, tam widać, nie wiem czy nie widać, czy nie, ale tam jest lotniarz. E, To w razie czego, jak, jak policja tu przyjedzie, to dwóch nas będzie, ale to może jest Austriak, to, to może jego nie, to ty, tylko mnie tam będą. No i to by było na tyle trzydniowej e, wycieczki na lato. E, nie wiem, gdzie jest Jarek. E, Łukasz e, raportował jakieś pół godziny temu e, drugi, e, drugi ramię trójkąta. No Jarek też pewnie stara się drugi raz polecieć w miarę to samo, czyli ten trójkąt. Tak zaliczyłem. Na powrocie nad Greifenburg, nad startowisko, wykrętkę w zasadzie prawej z samej ziemi. Wydawało mi się, wydawało mi się, że już e, w zasadzie natomiast tam jeszcze przeskoczyłem, nie wiem, czy słychać, tam jeszcze gdzie było widać, e, no ale już, no coś tam pokróciłem, coś tam pokróciłem. Oczywiście za następny kręg już nie przeskakiwałem, bo to nie ma sensu zresztą e, e, dzisiaj.